No okej, Fluxie, no to zaczynamy.
O, papa, znalazłem.
Teraz gdzie idziemy? Ej, gdzie się budujemy? Gdzie masz ten statek? Weźmy doprowadź do tego statku.
Ja nie wiem, to się w losowym miejscu rozbija, no.
No nie, nie jak losowe miejsce, to się nie pierdol.
W losowym miejscu się rozbija samolot.
Dobra, to idę zobaczyć, gdzie jest wybrzeże. Biegnę.
Czekaj, biegnę z tobą.
O, książeczkę mam. Książeczkę mam.
No, tutaj jest coś.
Mamy plażę.
Czekaj, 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 kojarzy mi się coś. Ej, mów jak uciekasz.
Tam za tobą też jest plaża jakaś.
Gdzie ty masz plażę?
Tam za...
Jak pod nami woda jest.
No ale... Y, on mi inaczej szedł, bo on tam gdzieś się w inną stronę odbijał.
To ja też jestem murzyn? Ja też murzyn jestem?
Nie, ja jest, ty jesteś Chińczyk. <laughs>
<laughs> Nie.
Ej. Dobra, tutaj się, tu budujemy sobie, chuj. Ale po siekierę tu pójdziemy później, tu.
Serio tu?
No dobra, no to idziemy tam, gdzie ten sta- No dobra, to idziemy tam, gdzie jest ten...
Przy całym samolocie będą te kanibale. No chodź, przejdziemy kawałek jeszcze.
No to poszukamy to sobie.
No chodź na dół na plażę, chodź na dół na plażę.
Gdzie ty jesteś?
Zobaczymy tam co jest. Biegnę tu.
Ty, no ale też ten...
Czekaj, czekaj, bo tutaj jest plaża.
Ej, to weź sobie ten obejrz filmik, gdzie to jest. A jest statek, jest, zobacz, jest, ej.
O, widzisz, no.
Ej, jak, ja to drzewo jakieś dziwne jest, ej.
Kto płynie do niego?
Ty, a dziwne jest ten drzewo.
<laughs>
Co to jest? Kanibalowe drzewo?
yy, tego nie można ściąć, bo tutaj oni ponoć jakieś rytuały czy coś tam. Nie wiem, nie pamiętam. I sam kiedyś coś mówił. Nie pamiętam, o co chodziło tam.
O kur...
Tego ściąć nie można. Tak samo nie możesz zniszczyć ich budowli. Dobra, chodź, chodź, chodź.
Ja sobie Mirindę wziąłem na i.
No. Tutaj coś tam biega.
Zabij to.
Te biegną. No ja już na starcie. Ej, chodź tu na pla...
No biegnij, to zabij.
No chodź tutaj. <laughs> Nie będę sam biegł.
Ej, ej, wiesz, kliknij spację i skakaj jak na bunny hopach. <laughs> Dobrze się w ogóle nie męczę tutaj.
Dobra, jakie bany hopy.
Dobra, teraz szukaj siekiery, bo ja nawet nie wiem, gdzie siekiera.
Cicho bądź, bo on tu gdzieś jest.
O kurwa, burza.
O luju.
To w statku się zatrzymamy, dobra? Tam gdzie się budujemy.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
<laughs> Dobra.
Idziemy do statku, wiesz?
Wracam. Tej słyszę, słyszę ich.
Napiszemy pierwszy dzień. <laughs>
Ty, ty słyszysz?
Nie, nic nie słyszę, mam ściszone już.
Bo ty sobie grę, bo ty masz grę ciszo, ściszoną, nie?
Nie, muzykę mam ściszoną.
Bo ja, a ja mam głośno.
Nie, ja mam muzykę ściszoną.
A ja muzyki... Ale nie ma muzyki. Ale...
O, żółwie.
Słychać kanibabole. A ja wcześniej widziałem. Tylko nie wiem gdzie. Gdzie poszedł. Dobra, idziemy na ten statek?
No, tylko żółwie zajebę.
Ale to nie jest ten. Ale to nie jest ten chyba.
To jest ten statek.
Chociaż...
No tam do środka się wchodzi, nie?
Dobra. Dobra, chodź.
No czekaj, żółwie zajebuję.
Tylko nie wiem, czy rekiny są, czy nie ma.
Są rekiny.
<laughs> Nie, nie zeźrą mnie.
Dlatego trzeba tu podejść sobie pilny zrobić, nie? Następna.
Po co, jak ja już jestem tu? <laughs> No nie ma tu nic.
W środku musisz wejść do statku.
A to nie jest ten statek, to jest ten statek, co znalazł ten, Izak.
No i samo też go znalazł.
A...
Tutaj masz, za środku jest.
Nie, Izak znalazł inny. Bo na singlu jest inny ten statek. My jesteśmy w miejscu, w którym się rozbił ten Izak właśnie.
No kasetę mam.
Tutaj nie ma siekiery.
No tu jest save. Aha. To trzeba poszukać.
No... Tu można zasejwować grę jak coś.
O kurwa, jak fajnie zdjęcie.
A, mleko. Dobra.
A jaki jeszcze jest statek, kurwa, drugi tej, bo pierwszy jest słyszę.
Wiesz co, tamten to jest y, jacht. Taki jakby. Trochę inny niż ten, no. No, no troszeczkę, troszkę inny.
Zapisałem na pierwszym slocie.
Dobra. No nie ma rekinów.
Idziemy? No są.
Nie ma, nie ma, bo jak są rekiny, to widać.
Ej, tu się budujemy? Gdzie?
No dobra, chodź na plażę i zobaczymy, jak to tam wygląda, nie?
<laughs> Ja się boję.
Miejscówka. No ale chodź. Wejdź se łyka mirindy i będzie dobrze.
No właśnie, że nie muszę, bo ja tak szybko skaczę, że nie muszę brać. Płynę pod wodą.
Dobra. Jakie ładne hopy. <laughs> Lepiej niż w C S-ie.
Dobra, nie?
No. To co, to budujemy się tu na plaży? Na początek?
No.
A może kawałek dalej, tam gdzieś pójdziemy, co ty na to?
No dobra.
Chodź, tam jeszcze ob obczajmy może coś.
To to weź tutaj porozwalaj, nie? To ci się tu przyda to.
Jest co, tutaj gdzieś namiot powinien być, o ile się nie mylę.
No jest tam dalej, na końcu troszeczkę pójdziesz.
No, tutaj też są walizki.
I strój pod płetwonurka może być gdzieś tam dalej.
To nie wiem, nie wiem.
Piłki nie potrzebuję. Nie wiem, po co są te piłki, nie? Dobra. Dalej idziesz? O, dobra.
Ja wiesz, że pod wodą też tu leżą, nie? Butelki piw z alkoholem.
Co pod... To jest wódka.
Fajnie, przyda się.
<laughs> Gulniesz te po drodze? <laughs>
Alkohol The Foresta.
Te laptopy rozwalaj, bo później bombę można z nich robić. Z płyty głównej.
Tak?
No. I pieniądze też zbieraj jak będą, bo to robisz z pieniędzy, z wódki i z bomby, i z tego, i z płyty głównej właśnie, i bomba wychodzi.
Dobra, no ale miejsce gdzieś tu trzeba wy...
A jak weźmiesz szmatkę i wódkę, to możesz zrobić mołotowa, nie?
O. Ale to też trzeba ten, y, bliżej gdzieś, y, gdzie są drzewa i zbudujemy coś, no.
No. Zbieraj od razu kamienie po drodze, jak już widzisz.
Aha, dobra.
No. Na ognisko będą. I patyki też.
A, pająk! Jaki duży!
No, tam pajączek. <laughs> Serio?
Ej, ale wodny pająk tutaj.
<laughs> Gdzie?
Do wody weszedł. Ej, on do wody wszedł tutaj, patrz. Co to jest? Do wody weszedł tutaj, nie widziałem, że wody pająki są tutaj.
Dobra, idziemy dalej, czy cofamy się, czy... O, tutaj jest fajna skała, ty.
Tej, patrz, kolejny pająk, patrz, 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 patrz.
Czekaj, czekaj, nie zabijaj, nie zabijaj. Gdzie?
No on do wody pójdzie, tutaj. No on do wody pójdzie, patrz. Nie wiem, jak to jest możliwe. Dobra, nie wiem, gdzieś, gdzie się budujemy? Ej, tam jest jakaś wyspa.
No rzeczywiście, powiem, dobra. No tu jest jakiś las, nie?
O, tam się budujemy, o, tam jest dobra miejscówka, tam się budujemy.
No.
To, tam jest dużo drzewa, to się zbudujemy.
Patrz, pane hopy, panie. No fajnie, bo jest górka, będą spadać nam na plażę.
Lecie. No.
O ile się nie mylę, to jest to miejsce, gdzie Isamu miał pierwszą swoją chatę.
Ej, kanibal. Kanibale.
No, no wiem, bo widziałem już wcześniej. To czekaj na mnie, oddychnę się chwilę. Wezmę sobie miryndy. Gdzie się otwiera eku?
I.
Dobra. Mirynda walnięta, można iść. No to jest to miejsce, co Isamu pierwszy raz ten się budował, bo kotwica jest. I tutaj gdzieś jacht, jacht powinien być właśnie z tą siekierą. Ty, chodź tu.
Ej, patrz, siekierę budowałem, mogę ją podpalić.
No, jak szmatę nałożysz, no.
A gdzie się zapalniczkę brało? <laughs>
Yy, L? Coś takiego? Nie wiem, nie pamiętam. Spróbuj L.
Tej, działa!
No. To jest zobacz jaka grafika, ty tęcza wszystko, nie? Bajera.
Wow! No taki...
No.
Gdzie oni są te kanibale?
Ale tą siekierę, tą siekierę tylko na chwilę ona ci się podpala, więc... Mówię, nie podpala, szmatę straciłeś. Oni na górę pobiegli.
Ej, walkie-talkie mam!
No wiem.
Hello! Dobra, tu się budujemy, o. Tam dalej się będziemy budować.
Chodź tutaj coś jest. Bo tutaj Isamu miał pierwszą swoją bazę. Tutaj przy tej kotwicy właśnie. Tylko ta kotwica wtedy była na plaży, a tutaj ją zalało, widzę.
Aha.
Pamiętaj, to rozwalać.
Dobra, to idziemy, idziemy budować się, nie? Ej, ale siekierę trzeba znaleźć.
Mhm.
Jakąś normalną.
Mniejsza z tą siekierą. Najpierw trzeba znaleźć miejsce do spania, leżakowania. No czekaj, to ja... Od czego zaczynamy?
Eee, tam dalej, o.
Ja bym proponował, nie wiem.
Już wiem, gdzie budujemy, chodź.
Dobra, lecę, lecę.
Widzisz tam ten taki ee, patyczek?
Nie.
No tam jest.
A, teraz widzę.
No, to tam...
Ale nie, przy, przy tym nie, przy tym nie, <laughs> uwierz mi.
Czemu?
No, oni tutaj przychodzą i swoje rytuały odprawiają.
Co ty gadasz?
No.
No to tu się zbudujemy i obudujemy to i chuj.
Ja, no jak dużo jest tych, tych, to...
No to tu się budujemy, dawaj.
Ja się zmęczyłem. Dobra. To poczekaj, ja może tutaj postawię coś już. Trochę mało miejsca tu jest w sumie, nie?
Spokojnie poszerzymy to wszystko.
Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Może tutaj, co ty na to? E.
Gdzie ty jesteś, kurwa?
Tutaj, tu gdzie stoję.
Zgubiłem się! Aha. No to zbuduj tam, dobra, to połóż coś tam.
Tu jest tu. Dobra. No i może chatę na początek, co?
Na początku zbuduj sanki może, co?
Ej, ej, łódź tu jest, łódź tu jest.
Gdzie? A gdzieś było jeszcze przód rozbitego statku, nie?
A nie wiem, nie wiem, nie pamiętam. No na, łódź, na łódce nic nie ma.
Gdzie był?
Ty, co tam jest?
Nie ma.
Ej, chodź, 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 chodź. Tam są kontenery.
No, tam Izak był.
Widzisz?
Tam Izak był.
No. Izak i Samu w dwudziestym trzecim odcinku chyba.
Ej, królek, królik.
Zabij będzie co jeść.
Królik.
Głodny jestem, ej.
No i nie mam sił, no.
Głodny jestem. Dalej, zabijamy i... Lizarda jeszcze nie widziałem żadnego.
Poczekaj się. Ej, dwa króliki.
Ej, jest tutaj coś. Serio kamień.
Ty kartę graficzną znalazłem. Nie chcesz do kompa?
Nie, znalazłem głowę, chcesz?
Nie chcę.
No, rozwaliłem głowę jak.
Gdzie ty jesteś?
No tu.
Tu, no. Ja tam pobrałem kartę graficzną.
O, ej, stąd, z tego można bombę zbudować. Bierz to.
No wiem, bo ja to pobrałem już. Tyle ile mogłem, tyle wziąłem już. No mówię, do tego wkładasz ten monetę, wódkę i robisz. Ej nie, na fakcie, chodź coś zabijemy i ognicho robimy.
Dobra. No tam króliki łaziły, nie mogłem zabić. Ja żółwia mogę ci złapać.
Ty, tam jest łódź chyba. Łódź tam jest? Czy to jest?
Gdzie?
Ty, gdzie jesteś? Chodź, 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 tam przed siebie, widzisz? Takie dwa do góry. Nie, to są ich posągi chyba. Chyba tak, no.
Ej, jak chcesz, mogę dać ci snickersa, jak głodny jesteś.
Właśnie, ja nie mam? No mam sneakersia, dobra.
No to nie zje. No Boże.
Dobrze, żeś przypomniał.
Ej, dobra, tam się budujemy, tam się budujemy, tam gdzie ta góra jest, o.
No i dobra, to są, to są ich budynki.
Tam idziemy się tam zbudujemy.
To zdecydować się trzeba w końcu.
O kurwa, ej, kanibale tam są.
Poczekaj, pozbieram tu wódeczkę. Gdzie?
No przy tam rytuałach, gdzie mówię się.
No to idziemy ich dojechać. <laughs>
Nie chcę. No dobra, jak chcesz.
No dali przy stanie będę walczył. Tej zniknął. O jest, dobra.
Stoi.
O, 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 tej czterech. Nie, nie idziemy tam. Ej, tam czterech jest. Za tą skałą jest dwóch i tam za tamtą dwóch.
To spierdalam.
Nie, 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 nie. Ej, goni mnie. <laughs> Ej, goni, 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 Eskil, uważaj. O, o panie, po co tu przyszliśmy? <laughs> Dobra.
No i nas nie gonią.
Ej, chodź mi pomożesz.
Idę.
O ty. A ten jakie kombosy przyjmuje, ty.
Ej, możemy ich spalić później. Ognisko trzeba zrobić. Ej, ognisko trzeba zrobić. Rób ognisko.
Nie mam patyków. No dobra, ale chodź stąd, bo tam jeszcze dwa były. Chodź, chodź stąd. Musimy patyki zbierać, chodź, pomożesz mi. No tutaj nie widzę żadnych patyków, ty.
Zrobiłem! Mam już.
Ognicho masz? O, bajera. No to teraz będzie trzeba przetrwać tu noc.
Spalaj go.
<laughs> Ale kości będą, a z kości można zrobić te yy, zbroje.
<laughs> No, to, zrobi to zrobimy.
No.
Dobra, tam się budujemy, tam, pan widzisz? Zobacz, tam.
Gdzie? Czekaj.
Tam, gdzie jest ta góra, nie?
Ale tam nie można chyba iść. Tam jest chyba zablokowane.
Dlaczego? No nie.
No mapa jest ograniczona. No tak.
No ale tam Izak się budował. No trzeba iść.
Nie, tam nie. Izak ma tam. Tam skąd przyszliśmy.
Znaczy nie, ten y, samo tam się budował.
Bo on ma przy... Oj, zgasła mi ta paleniczka. Dobra. Ej, chodź tam. Ja czekaj, ptaszek, ptaszek.
Ej, ale co, ej, coś, coś zjeść trzeba, nie?
Ja tam jestem najedzony. Bo zjadłem Snickersa.
Dobra, tu się budujemy, chuj, dalej robimy.
No gdzie tutaj są te ich, te gówna?
No to, to chodź.
Gdzie indziej trzeba.
A czyż jedzenie wziąłeś? No tam jest góra właśnie. Kurde. Gdzie to jest?
O, tu na dole można by było się wybudować.
No ale bliżej drzewa, bo mi się nie chce latać, nie?
To jest dużo przestrzeni. Gdzie ci się nie chce latać?
Chcecie się tak latać z drzewami?
No czemu tutaj? Z góry będą spadać ci.
No tu, tu, tu będzie, o, tu budujemy.
No, no tu.
No to dalej, weź B i chatę zbuduj.
Ale tutaj też mają swoje gówno.
Buduj coś fajnego, domek jakiś duży. <laughs>
No to weźmy... O, oj. Yy, nie odwracaj się. Nie, nie. Ej, Eskil. Eskil. Za tobą, czaj się.
O kurwa.
Widzisz to?
Co zrobimy z niego jedzenia i chuj.
Mam nadzieję, że tylko jeden jest, nie? Dobra, dajmy go, bo on wstanie.
Dobra.
Dobra, już nie wstanie. Ty czekaj, bo tutaj... Weź, weź kaweruj chwilę. Kaweruj chwilę.
Masz, zbudowałem ci, zobacz.
No dobra, czekaj, czekaj, kaweruj. Jeszcze nie zbudowałeś. Kaweruj chwilę.
No tu jest, zobacz, stoi domek. Aha, a co to jest?
Ajajaj, jeszcze dwa... O, bajera.
No tu masz, zobacz, zobacz, a co? Ej, sanki trzeba zbudować.
Już wiesz, co to jest?
Nie.
Światełko.
A tu masz, zobacz, a to trzeba dobudować.
Światełko. A po, a po, a po co?
Sto...
Ej, no, zniszczyłeś.
Jak to zniszczy?
Ej, no, zniszczyłeś. A ja nie wiem jak.
Gdzie dotknąłem tej?
To jo.
Czek, idę po patyki. Masz patyki?
Nie mam.
No to idę, dobra, po patyki. Czekaj, to ja...
Ale po co ty chcesz tak... Po co ty chcesz taką na tym, na zastosowanie?
No co na razie wyżej, żeby nie wchodzili do góry, nie?
Ale oni ci prze, do, przez drzwi nie wejdą.
No, no dobra, no ale na razie jestem tak wysoko, a później ten...
No ale to wiesz, ile będziemy musieli drewna nazbierać, zanim to wybudujemy?
No co to dla ciebie?
Najlepiej na początek jakieś byle co, żeby było gdzie się chować i przespać noc.
No dobra, no poczekaj.
A później jakąś taką lepszą hawirę.
Ale, ale to czekaj, o, ograniczymy się murem po prostu i tyle.
Czekaj. O, to choć wybudujemy. I tu można spać w tym. Na początek będzie ideolo. trzynaście belek tylko jest potrzebne. Tutaj biegają po plaży.
Co to za szałas? Co to za szałas, ty?
No, na początek idealny. Tutaj na dole biegają, biegną chyba do nas. Tutaj tam pięć ich jest, dobra. Mniejsza z nimi. Chodź szybko po drzewo. Szybko po drzewo idziemy, wybudujemy i, i się prześpimy.
No dobra.
Idziesz?
No idę zaraz, czekaj, coś.
Chodź po to drzewo.
Ale to sanki zbuduj, zrób za sanki, będzie nam lepiej.
Nie, najpierw, najpierw to zrobimy, się prześpimy i w ciągu dnia zrobimy sanki.
No dobra, to już. Tylko zrobię tam murek, dobra?
No.
O Jezus Maria!
Co jest?
Biją mnie, kurwa!
O, luju. Widzę, widzę. Czekaj, idę ci pomóc. O, panie!
<laughs> Umieram!
Ej, dobij tamtego, dobij tamtego. Żeby nie wstał. Dobra, ta, ta już nie żyje, tamtego dobij.
Dobij go, bo ja jestem krwawie.
No i przeszkodzili mi w... No, dobra. Przeszkodzili mi w zbieraniu drzewa, no. Dobra. Yy, dużo tego...
Hej, kolejny tu biegnie.
W lesie dużo tego słyszę ogólnie, nie?
Ja tu widzę ich trzech! <laughs> Dobra, trzeba ich pozabijać, nie ma co to, to tamto.
Ej, ej, w budzie, w budzie jeden. Plecy nie ma? Dobra, nie ma pleców, plecy czyste.
Ej, zaraz umrę. Umarłem?
Weź a papa, a papa zjedz.
Aha.
No, zjedz za papa. Czekaj, też sobie szybko zjem.
Ej, no statku się obudziłem, kurwa.
Zginąłeś?
No, gdzie ty jesteś? A, tam jest.
No widzę cię na tym, na radarze.
Dobra.
No i chodź tu.
Idę.
<laughs> A, bo tam się przespałeś, dobra. Help me, bo ja H P.
Idę, idę. Tam jest moja broń nawet, kurwa. Siekiery nie mam, kurwa.
A głupia się podpaliła.
Ja siekieru nie mam. Ja nic nie mam, kurwa, w ekwipunku. Nie dobiegnę do ciebie.
<laughs> Ej, chodź tu szybciej.
No, nie dobiegnę, mam mało życia, no.
Bo ja tu walczę póki co. No to papa zjedz szybko, no.
No nie mam nic w ekwipunku.
To ja ich mam tu trzech, nie? Więc chodź tu lepiej. E, panie.
Idę.
Dobra, jeden leży.
Patyki zbieram po drodze.
Daleko jesteś ode mnie?
Biegnę do ciebie. Ledwo, ledwo. A ty jesteś daleko, kurwa.
Bo mogłeś powiedzieć, że zginąłeś, to bym ci uratował. Bo to da radę uratować.
Mm. Wiem.
No. Ja nie wiedziałem. Ale dobra, pozabijałem ich.
Gdzie ty jesteś, stary, bo nawet nie wiem.
No przecież ja widzę twój ten nick. Ty mojego nie widzisz?
Widzę, właśnie daleko jesteś.
No właśnie, to idź w tę, w tą stronę, no. Dobrze by było, jakbyś patyki i liście pod, nazbierał po drodze, bo...
No co ty gadasz, zbieram po drodze.
No to dobrze, to dobrze.
Tylko brzuch mi burczy, nie? Ugotuj mi coś. Ugotuj mi nogę albo coś.
Tego nie można jeść chyba. Dam ci snickersa, jak przyjdziesz.
Można nogi jeść. Ale nogi też można jeść.
Dam ci snickersa, jak przyjdziesz.
Dobra.
Ale tutaj przecież ogniska nie ma. A ja patyków nie mam.
Ej, coś mnie goni, no! No pierdolę.
No to biegnij, strzelaj, dzida i biegnij.
Pierdolę, kurwa, zaraz umrę tej. <laughs>
W, to, w twoją stronę? Ty bardzo daleko jesteś ode mnie.
No, czekaj, dobieg...
Czekaj, się mirindy napiję.
czekaj, odbiorę telefon, bo nie wiem, kto do mnie dzwoni, zaraz będę.